Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Około czterysta sześć kilogramów kokainy przejęto w Zatoce Biskajskiej na jachcie płynącym pod polską banderą. Jak przekazała francuska prefektura morska na Atlantyku, narkotyki przejęto w nocy z czwartku na piątek z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego maja. Jacht zmierzał z rejonu Karaibów w kierunku Europy. Podczas operacji zarządzonej przez prefekta morskiego Atlantyku w porozumieniu z prokuratorem w Brześciu, służby celne z Biura do Spraw Zwalczania Narkotyków oraz Centrum Operacyjnego Krajowej Dyrekcji Celnej Straży Przybrzeżnej w Nantes przechwyciły czterysta sześć kilogramów kokainy z pokładu żaglowca Ledachu pływającego pod polską banderą. dwudziestego trzeciego maja wczesnym wieczorem, za zgodą władz polskich, przeprowadzono inspekcję żaglowca w drodze do Europy na podstawie artykułu siedemnastego Konwencji Narodów Zjednoczonych o zwalczaniu nielegalnego obrotu środkami odurzającymi i substancjami psychotropowymi. Na pokładzie znajdowały się dwie osoby, których obywatelstwo jest wciąż ustalane. Załoga, chcąc uniemożliwić przejęcie towaru, próbowała podpalić łódź, aby zatopić ją wraz z ładunkiem. Próba ta jednak się nie powiodła. Kokaina, która znajdowała się w dziewiętnastu pakunkach, trafiła w ręce służb. Francuska prefektura morska poinformowała, że operacja została przeprowadzona za zgodą polskich władz. Prokuratura Krajowa prowadzi postępowania dotyczące dwóch pożarów, które miały miejsce w Warszawie. Jedno ze śledztw dotyczy strawionej przez ogień hali przy Marywilskiej czterdzieści cztery, a drugie pożaru, który wybuchł w kwietniu, jednak prokuratura nie ujawnia szczegółów dotyczących tego, co się paliło. Prokurator Karol Borchulski poinformował, że w śledztwie dotyczącym pożaru hali przy Marywilskiej trwa gromadzenie materiału dowodowego, w tym przesłuchania świadków i pokrzywdzonych. Śledztwo w sprawie pożaru hali targowej poprowadzi Mazowiecki Wydział do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Warszawie. W drugim z prowadzonych postępowań pięciu podejrzanym ogłoszono zarzut udziału w zorganizowanej grupie przestępczej mającej na celu popełnianie przestępstw o charakterze terrorystycznym. Na wniosek prokuratora sąd zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania wobec wszystkich podejrzanych, zaznaczył prokurator Borchulski. Podkreślił, że z uwagi na dobro i charakter śledztw oraz prowadzone aktualnie czynności procesowe, prokuratura nie udziela szczegółowych informacji dotyczących przebiegu postępowania. W poniedziałek kupcy, którzy ucierpieli w pożarze hali przy Marywilskiej, zgromadzili się przy spalonej hali. W kontenerach otworzyło się tymczasowe biuro spółki zarządzającej halą, gdzie kupcy mogli złożyć wniosek o zwrot kaucji i części czynszu.
W drugim pomieszczeniu mogli podpisać nową umowę najmu i wylosować numer boksu na tymczasowym targowisku, które powstanie na parkingu sąsiadującym ze spaloną halą. Kupcy opowiadali, że targowisko zostanie podzielone na strefy, na przykład strefę wietnamską. W poniedziałek przed kontenerem biurowym kłębił się tłum. Można było spotkać głównie Polaków i Wietnamczyków, choć byli także przedstawiciele innych nacji. Niektórzy koczowali tam przez całą noc. Utworzono specjalną listę kolejkową, zgodnie z którą kupcy podpisywali nowe umowy i losowali boksy. Przyjechałam dopiero teraz i wpisałam się na listę. Bo przecież to losowanie, więc co za różnica, o której godzinie wyciągnę kartkę z numerem boksu. Zadecyduje o tym los, mówiła jedna z pań sprzedających w hali. Podkreśliła, że bardzo jej się podoba pomysł losowania, bo jest sprawiedliwy. W starej hali zdarzało się, że ktoś za pieniądze dostawał boks w lepszym miejscu, dodała. Kobieta zaznaczyła, że zdaje sobie sprawę, iż dzisiaj nie zostanie obsłużona, więc przyjedzie we wtorek, aby dopełnić formalności. Kolejna kobieta czekająca na losowanie przyjechała na Marywilską w nocy. Od nocy tu stoję i będę stała do skutku, do momentu podpisania umowy, powiedziała. Dodała, że bardzo podoba jej się pomysł określenia stref dla handlujących, bo wprowadzi to porządek. Uważa też, że losowanie jest dobrą formą przydzielenia miejsca tymczasowego boksu. Oczekującym kupcom najbardziej doskwierał upał, niektórzy chronili się w cieniu innej hali, która nie uległa pożarowi. Narzekali także na bardzo wolne tempo pracy obsługi i tylko jedno stanowisko w obsłudze czynszów. Hala przy Marywilskiej, w której znajdowało się około tysiąc czterysta punktów usługowych, spłonęła dwunastego maja. Pomoc kupcom zaproponował ratusz, który rozpoczął realizację projektu pilotażowego Odbuduj swoją przyszłość. Projekt zakłada dofinansowanie wynagrodzeń w wysokości dwa tysiące dwieście dwadzieścia jeden złotych brutto miesięcznie przez trzy kolejne miesiące na jednego pracownika. Przy zatrudnieniu na część etatu dofinansowanie będzie proporcjonalne. Nabór wniosków będzie prowadzony do trzydziestego czerwca. Poszkodowani kupcy mogą skorzystać także z pomocy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w formie ulg, między innymi odroczenia terminu płatności składek lub rozłożenia należności z tytułu nieopłaconych składek na raty. W czerwcu powinna być gotowa część hali tymczasowej dla kupców, którzy stracili swoje stanowiska w pożarze centrum przy ulicy Marywilskiej, a w lipcu cała hala. Dzierżawca terenu deklaruje, że będzie też chciał odbudować docelową halę targową. Po ujawnieniu szczegółów przestępczej działalności Dagmary Kaźmierskiej, celebrytka zapowiadała, że potrzebuje czasu, aby przedstawić swoją wersję wydarzeń.
Właśnie opublikowała krótkie nagranie w sieci, w którym opowiada o swoim biznesie i ujawnia, kim byli klienci jej agencji. Dagmara Kaźmierska zdobyła popularność dzięki udziałowi w programie Królowe Życia. Po tym sukcesie jej kariera nabrała tempa. Przeszła do stacji Polsat, gdzie otrzymała własny program zatytułowany Dagmara szuka męża, a także wystąpiła w Tańcu z Gwiazdami. Przez całą karierę otwarcie mówiła o swojej kryminalnej przeszłości i pobycie w więzieniu, o czym napisała nawet książkę Prawdziwa historia królowej życia. Okazuje się jednak, że jej opowieść ma wiele luk, a Kaźmierska zataiła sporo mrocznych szczegółów ze swojej historii. Dagmara Kaźmierska otwarcie przyznała, że została skazana i trafiła do więzienia za sutenerstwo. Fakt dotarł jednak do akt sądowych, z których wynika, że kobieta dopuściła się także innych przestępstw. Postawiono jej aż siedemnaście zarzutów, w tym nakłanianie do gwałtu i bicie pracujących dla niej p***tek. Została skazana przez Sąd Okręgowy w Świdnicy w dwa tysiące dwunastym roku, a wyrok ten został częściowo uchylony przez Sąd Apelacyjny we Wrocławiu w dwa tysiące trzynastym roku. W końcu jednak uznano ją winną prowadzenia agencji towarzyskiej oraz namawiania do gwałtu i pobicia i skazano na trzy lata pozbawienia wolności. Sprawa Dagmary Kaźmierskiej była rozpatrywana przez sądy dwóch instancji, które potwierdziły, że popełniła wspomniane przestępstwa. Celebrytka twierdzi jednak, że nie ma sobie nic do zarzucenia. Po ujawnieniu szczegółów jej kryminalnej przeszłości, Kaźmierska zapewniała w mediach społecznościowych, że prowadziła jedynie klub towarzyski i zapowiadała, że wkrótce opublikuje szczegółowe wyjaśnienia. Na TikToku opublikowała krótkie nagranie, w którym mówi o swojej działalności. Naprawdę chciałam wam powiedzieć, ja nie jestem ani nigdy nie byłam zwyrodnialcem, tak jak to teraz jest przedstawiane. Miałam działalność, zarabiałam, nie gnębiłam. To są dwie różne rzeczy. Człowiek może zeznać wszystko i różne pobudki nim kierują, bo papier przyjmie wszystko, oznajmiła Dagmara Kaźmierska. Kaźmierska próbuje przekonać, że prowadziła zwykły biznes. Twierdzi, że nie mogła źle traktować swoich p***tek, ponieważ szybko wyszłoby to na jaw. Dowodem na to ma być fakt, że klientami jej agencji byli policjanci. Interes, który prowadziłam, jest specyficzny i nie można by było tam takich rzeczy robić, ponieważ to było miejsce otwarte. Przychodziły tam tysiące ludzi i nigdy nie wiadomo, kto przychodził. Przychodzili policjanci po cywilnemu, różne osoby i gdyby działy się tam bardzo złe rzeczy, to nie przetrwałby on tygodnia, dodała Dagmara Kaźmierska. Zapowiedziała także, że wkrótce zamieści kolejne nagranie, w którym opowie, jak wyglądała praca w jej agencji, a właściwie, jak to sama nazywa, klubie towarzyskim.
Naprawdę chciałam wam powiedzieć, ja nie jestem, ani nigdy nie byłam zwyrodnialcem, tak jak to teraz gdzieś tam wszystko jest przedstawiane. Ja miałam działalność, ostatni raz wam mówię tu na TikToku, zarabiałam, nie gnębiłam. To są dwie różne rzeczy, a człowiek zeznać może wszystko.
I różne pobudki nim kierują, bo papier przyjmie wszystko. Także musicie mieć też tego świadomość i mm, interes, który prowadziłam, jest specyficznym interesem yy, i nie można by było tam takich rzeczy robić, ponieważ to było miejsce otwarte. Przychodziło tam tysiące ludzi i nigdy nie wiadomo, kto przychodził. Przychodzili policjanci po cywilnemu, yy, różne osoby. I gdyby działy się tam bardzo złe rzeczy, to kochane, to interes by nie przetrwał tygodnia. Dlatego po prostu, e, ale będzie odpowiednio jeszcze chwilę i posłuchacie. E, przedstawię wam, jak wygląda tam. Po prostu nie macie rozumu. Po prostu tak tracicie tu energię, spuszczacie się tu niepotrzebnie na tą Kazimierską, takimi, a nie innymi tekstami, życzeniami śmierci. O Jezus, co, co, co wy tutaj, co wy tutaj się nie na, natrudzicie, to jeden Pan Bóg wie. Czy wy myślicie, że jak ja tu czytam te wasze komentarze, to ja później nie śpię po nocach, czy jak? Naprawdę, wy myślicie, że ta Kazimierska to chyba jest później taka załamana tym, co wy jej tu piszecie, że ona później płacze do Konana albo do innych. No i nie wiem, no i chyba myśli, jak sobie tu życie odebrać. Ja nie, ja nie wiem. Kazimierska to jest twarda sztuka. Kazimierską nie złamało więzienie. Kazimierską wiele rzeczy w życiu nie złamało. I kochani, no nie złamie. Ku waszej, ku waszemu smutkowi, e, tym wszystkim, którzy mi tak strasznie źle życzą, no. E, no nie jesteście w stanie mnie, kochani, złamać w żaden sposób, e, żadnymi tymi waszymi śmieciowymi komentarzami. Przykro mi wam to mówić, bo może oczekujecie, że ja zaraz...
W poniedziałek dwudziestego siódmego maja w godzinach porannych doszło do strzelaniny przed zespołem szkół w Libiążu. Trafiony został dziewiętnastolatek, który nie brał udziału w incydencie. Policja zatrzymała trzech podejrzanych w tej sprawie. O godzinie siódmej trzydzieści cztery policja otrzymała zgłoszenie o strzelaninie przed szkołą w Libiążu. Według wstępnych ustaleń na parking szkoły wjechał biały samochód z dwoma osobami w środku. Jedna z nich miała wyciągnąć broń i oddać strzały. Następnie samochód odjechał z miejsca zdarzenia. Na szczęście dziewiętnastolatkowi nic poważnego się nie stało. Kula, która go trafiła, była najprawdopodobniej gumowa. Nikt w tym zdarzeniu nie ucierpiał. Dziewiętnastolatek nie został ranny i nie wymagał hospitalizacji, przekazała starszy aspirant Iwona Szelichiewicz, rzeczniczka prasowa komendanta powiatowego policji w Chrzanowie.
Jak podała policja, dziewiętnastolatek został trafiony w udo, a śladem po trafieniu było jedynie zaczerwienienie. Funkcjonariusze natychmiast podjęli działania mające na celu ustalenie tożsamości sprawców. W wyniku podjętych czynności zatrzymano trzech mężczyzn. Policja ustala dokładne okoliczności zdarzenia oraz motywy działania zatrzymanych. Na ten moment nie podano informacji odnośnie ich wieku ani pochodzenia. Trwają przesłuchania świadków. Postępowanie względem zatrzymanych rozpocznie się we wtorek dwudziestego ósmego maja, kiedy to policja ma przekazać więcej informacji. Dwanaście osób, w tym osoby nieletnie, trafiło do szpitali po wypadku na ulicy Bałtyckiej w Olsztynie. Wywrotka staranowała tam miejski autobus oraz kilka samochodów osobowych. Stan pięciu z tych osób obecni na miejscu zdarzenia strażacy i ratownicy określili jako zagrażający życiu. W sieci pojawiło się nagranie z miejsca zdarzenia. Do wypadku doszło w poniedziałek pod wieczór na ulicy Bałtyckiej. Ciężarowa wywrotka do przewozu żwiru, która była pusta, staranowała najpierw cztery samochody osobowe stojące na światłach. W wyniku uderzenia jedna z osobówek dachowała. Następnie ciężarówka uderzyła w tył autobusu miejskiego, który stał na przystanku. W autobusie było szesnaście osób. Ciężarówka uszkodziła także wiatę przystankową i zawisła na skarpie o wysokości około pięciu metrów. Łącznie w wypadku poszkodowanych zostało dwadzieścia sześć osób. Serwis udostępnił w mediach społecznościowych nagranie z miejsca zdarzenia. Widać na nim jadącą zygzakiem ciężarówkę, która taranuje auta na drodze. Do wypadku doprowadził pijany kierowca wywrotki. Policja poinformowała, że to obcokrajowiec, natomiast na chwilę obecną nie jest podawana jego narodowość. Podano, że miał dwa promile alkoholu w wydychanym powietrzu. Osobom, które przebywały w jego otoczeniu, gdy badano go w karetce, tłumaczył, że zablokowały mu się hamulce. Na razie nie wiadomo, jak pod względem prawnym zostanie zakwalifikowany ten wypadek. Wilczewski powiedział Państwowej Agencji Prasowej, że zdecyduje o tym prokurator, któremu zostaną przekazane materiały z miejsca zdarzenia. W akcji ratowniczej brało udział dwanaście samochodów pożarniczych i czterdziestu ośmiu strażaków, a także załogi ambulansów oraz policjanci. Migrant, który chciał nielegalnie dostać się do Polski z Białorusi, ugodził żołnierza nożem. Poinformował w programie pierwszym Polskiego Radia wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Czesław Mroczek. We wtorek wiceszef resortu podkreślił, że wśród migrantów wzrasta agresja, a przypadki zranień stają się coraz częstsze.
Dzisiaj rano otrzymałem bardzo niedobrą informację, że jeden z żołnierzy, który próbował powstrzymać przekraczających granice, został ugodzony nożem, poinformował. Mroczek zaznaczył, że resort podejmuje działania mające na celu ochronę żołnierzy, policjantów i Straż Graniczną, ponieważ wszystkie te formacje wykonują zadania w zakresie bezpieczeństwa granicy i kraju. Wzrasta presja migracyjna, a wraz z nią agresja tych osób. Próbują forsować granice w dużych grupach, które są formowane dzięki wsparciu służb białoruskich, ocenił Mroczek. Podlaski Oddział Straży Granicznej przekazał, że od początku roku na odcinku granicy w tym regionie odnotowano ponad trzynaście tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy z Białorusi do Polski. Na sto osiemdziesiątym szóstym kilometrze granicy z Białorusią stoi zbudowana w dwa tysiące dwudziestym drugim roku stalowa zapora o wysokości pięciu i pół metra, która jest głównym elementem zabezpieczenia przed nielegalną migracją. Dodatkowo na dwieście szóstym kilometrze w Podlaskiem działa tak zwana bariera elektroniczna, czyli system kamer i czujników. Straż Graniczna wybrała i podpisała umowę z wykonawcą takiej zapory elektronicznej również na Bugu wzdłuż granicy z Białorusią w województwie lubelskim. Zabezpieczenia mają powstać na sto siedemdziesięciu dwóch kilometrach i obejmować montaż około czterech i pół tysiąca kamer dzienno-nocnych i termowizyjnych. Centrum nadzoru powstanie w siedzibie Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej w Chełmie. Podobna bariera elektroniczna ma powstać także na granicznych rzekach Świsłocz i Istoczanka w Podlaskiem. Policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej w Świdnicy, wspierani przez kontrterrorystów z Wrocławia, zatrzymali mężczyznę podejrzanego o włamanie do furgonetki firmy ochroniarskiej i kradzież ponad półtora miliona złotych. Sprawca może zostać skazany na dziesięć lat pozbawienia wolności. Do zdarzenia doszło piętnastego marca ubiegłego roku w Świdnicy. Ochroniarz, wykonując swoje obowiązki, zaparkował furgonetkę pod sklepem. Po powrocie zauważył, że włączyły się światła awaryjne, a zamaskowani sprawcy kradną worki z utargiem. Pomimo podjętego pościgu, złodzieje uciekli. Wkrótce potem w lesie między Świdnicą a Modliszowem znaleziono spalony samochód używany przez sprawców. Śledztwo prokuratorskie rozpoczęło się niezwłocznie. Policja zabezpieczyła wiele śladów, w tym biologicznych, daktyloskopijnych oraz genetycznych. Dzięki skrupulatnej pracy policjantów z Laboratorium Kryminalistycznego we Wrocławiu udało się wytypować jednego ze sprawców, mieszkańca Wałbrzycha, który został zatrzymany szesnastego maja bieżącego roku. Zatrzymany okazał się być zamieszany w cztery inne przestępstwa na terenie województwa dolnośląskiego oraz małopolskiego. Usłyszał zarzut włamania do specjalistycznego pojazdu przewożącego środki pieniężne i kradzieży ponad półtora miliona złotych. Sąd rejonowy w Świdnicy zastosował wobec niego tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące. Policjanci kontynuują działania zmierzające do zatrzymania pozostałych sprawców.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.